Więc towarzysze, nietypowy film. Jestem w Polsce, w Warszawie, w Arkadii, w tak zwanych fikołkach. Niestety ukrywam się przed wszechogarniającym antykomunizmem, przed policją polityczną, przed innymi antyfanami. <laughs> No cóż, no mogę powiedzieć, że kilka dni temu byłem w podobnym miejscu w Niemczech, przy granicy ze Szwajcarią, a więc wydawałoby się, że przy granicy ze Szwajcarią powinno być drogo, bo Szwajcaria to jest jeden z miejsc, gdzie są najwyższe pensje. No okazuje się, że tutaj za całodzienny pobyt dziecka w Niemczech w takim centrum, centrum zabaw płaci się 7 euro. Za cały dzień zabawy w kulkach i w innych tam miejscach takich w Arkadii jest 49,90. Czyli Polska jest na tyle bogatym krajem, że Polacy i polskie dzieci za zabawy właśnie na zjeżdżalniach i innych takich miejscach płacą dużo więcej niż Niemcy i Szwajcarzy. Oj, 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 synek! No nic, no chciałbym jeszcze powiedzieć, że w tym centrum dla dzieci w Niemczech było bardzo, bardzo dużo dzieci. Właściwie Mikołaj był tam przytłoczony. No a tutaj w Arkadii jest pusto, jak widzicie, wokół mnie nikogo nie ma. No więc te wysokie ceny, no, odstraszają polskie dzieci. No polskie dzieci muszą się bawić na dworzu. No my się schowaliśmy, bo jest wiatr, jest deszcz i ogólnie jest bardzo nieprzyjemna pogoda w Polsce. No ja się odzwyczaiłem, we Francji jest jednak cieplej niż ten. No ale, no cóż, no 49,90 za zabawę, no to uważam za skandal. No cóż, no na koniec mogę powiedzieć, że zjedliśmy przed chwilą pierogi. Pierogi na pierwszym piętrze w Arkadii, prowadzone przez osoby pochodzące z Ukrainy. Zresztą tam różne tego typu napisy, sława Ukrainie i tak dalej, i tak dalej. I z tego, co rozumiem, część dochodu z tych pierogów także jest przeznaczona na finansowanie Zełenskiego, więc no, jak ktoś będzie chciał mnie kiedyś właśnie tutaj postawić przed jakimś procesem, no to tak, zgrzeszyłem tutaj część ciężko zarobionych pieniędzy <laughs> przez towarzysza Michała zostały przeznaczone na wspieranie no tutaj właśnie jedząc te pierogi. Co ciekawe, a nie, tam były pierogi ruskie, więc oni nie zrezygnowali z tej nazwy, ale tam coś innego, były jakieś modyfikacje. Ale dobra, towarzysze, koniec przynudzania. Więc fikołki w Arkadii, drugie piętro, to jest coś bardzo, bardzo drogiego. Nie polecam.